Dzisiejszym odcinku sobie skomentujemy oraz opiszemy kolejne figurki oraz akcesoria, bo ogólnie to nigdy na moim kanale nie było czegoś takiego jak akcesoria z LEGO. W sensie nigdy Wam nie pokazywałem, ale dzisiaj otworzymy tą oto paczkę, w której są zawarte elementy do zrobienia aż dziesięciu broni z Rivalsów. Oczywiście większość z Was pewnie ma Robloxa i właśnie na Robloxie jest taka gra Rivalsy i tam są różne bronie. Ale akurat dzisiaj zbudujemy aż dziesięć różnych broni z Roblox Rivals. A także dostaliśmy w zestawie jedną figurkę. Zaczynajmy! Na początku zaczniemy od tych łatwych broni. Ale oczywiście zanim zaczniemy odcinek, to dajcie łapkę w górę oraz subskrypcję, a także napiszcie w komentarzu hashtag Roblox, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu i zaczynajmy. Więc na początku zbudujmy figurkę, która jest zwykłą, białą figurką. Pewnie wiecie, że na Roblox Rivals istnieje coś takiego, że po prostu wiecie, macie yy, białą figurkę i niby ta biała figurka to jest was przeciwnik, którego musicie rozwalić i on może się ukryć, wtopić w tło czy coś. I właśnie on jest taki cały biały, czy tam szary, ale dzisiaj takiego białego sobie zbudujemy. Więc najpierw zwykłe białe nóżki, potem zwykła yy, biała bluzka, ogólnie wszystko białe, więc nawet włosów nie będzie. Potem taka główka, także biała oczywiście. I doczepiamy jeszcze rączki. Takie muszą być eleganckie. I mamy już zrobioną pierwszą figurkę. I ta figurka będzie testerem, czyli będziemy do niej przypinać różne bronie i stwierdzać, czy one faktycznie są takie zarąbiste. No i zaczynajmy. Dobra, więc na początku mamy łuk. Wygląda on w taki sposób, czyli widzicie, najłatwiejsza broń do zbudowania, nawet jej nie musicie budować, ale potem, przypominam, potem będziemy budować. Ten łuk jest taki zwykły, no, można go dostać w niektórych figurkach, ja go dostałem z Dragons and Dragons. I teraz zobaczmy, jak się prezentuje figurka. No figurka mniej więcej, zobaczcie, ma, ma taki łuk przypięty, it's okay. Yy, figurka wygląda bardziej teraz jak taki aniołek czy coś, więc ten łuk taki średni. Ale teraz przejdźmy do nowych broni. Kolejną bronią jest broń rewolwer. Wygląda on w taki oto sposób. Jest dość ciekawy, bardzo mnie to ciekawi, bo nigdy nie widziałem aż takiego ciekawego pistoleta. Więc dajmy go w figurce. Zobaczmy, jak to będzie oczywiście wyglądać.
Nie żaden szałpał, ale wygląda to w taki oto sposób, czyli zwykły pistolecik. Oczywiście dla łuku możemy dać takie jeden na dziesięć. Ta figurka wygląda identycznie, więc też możemy dać takie jeden na dziesięć. No, ten łuk może jeden i pół na dziesięć, ale ten to jeden na dziesięć. Trzecią bronią jest zwykły pistolet, czyli oczywiście e, pewnie go kojarzycie z Rivalsa, bo początkowymi brońmi jest granat, pięści, a karabin szturmowy, a także taki pistolecik. Pistolet wygląda normalnie, ale dosyć okej. E, Można powiedzieć, że pistolet jest nawet spoko, więc tutaj bym dał takie dwa na dziesięć. Więc idziemy w górę. Mamy już trzy bronie, a teraz pora na dwie bronie naostrzone, czyli oczywiście będziemy tutaj używać miecza, a konkretnie y, katany, a także dwóch takich sztyletów. Więc to będzie naprawdę ciekawie i na pewno musimy teraz dodać tutaj sztylety. Sztylety są, zauważyłem to dopiero, że sztylety są w dwóch innych kolorach. Pierwszy jest zwykły szary, a drugi jest taki jaśniejszy szary. No powiedzcie, no inne takie. Ale figurka teraz wygląda naprawdę czadersko, jak jakiś mega morderca, więc mi się to mega podoba. Figurka oczywiście nie zwracajcie uwagi na figurkę, ale na te akcesoria, jak w ogóle figurka wygląda. No dla mnie to jest naprawdę zarąbiste, więc ja tutaj daję trzy i pół na dziesięć, bo tu nie chodzi jaka broń, jaka jakość, bo oczywiście wszystkie bronie są oryginalne. No ale nawet ładnie to wygląda, jak się tak przypnie te noże figurce, nie? I teraz przechodzimy do katany. Ja już kiedyś oceniałem katany z LEGO Ninjago i czy te z LEGO Ninjago były lepsze? Ciężko powiedzieć. Te z LEGO Ninjago to dałem im cztery na dziesięć już chyba sześć miesięcy temu. To na serio. Yy, dałem im wtedy cztery na dziesięć. Ta katana wygląda dosyć normalnie, więc jest taka tutaj yy, ten naramiennik, gdzie możemy go trzymać. Wygląda tak dosyć zwyczajnie, jest taki czarno-szary, czy tam czarny i oczywiście srebrny miecz. I tutaj w sumie figurka wygląda identycznie jak ta z LEGO Ninjago z tą kataną, więc tutaj elegancko możemy dać cztery na dziesięć. I przechodzimy do następnej broni. Następną broń możecie kojarzyć z Rivalsa, dlatego, bo ta broń jest dosyć słaba, jest mega słaba i dlatego dla tej broni mogę dać trzy na dziesięć. Ale zanim Wam ją pokażę, to oczywiście napiszcie w komentarzu, która broń Wam się najbardziej podoba w Rivalsach i ogólnie czy zbudowaliście, czy daliście radę zbudować jakąkolwiek broń z tych, którą Wam pokazałem. Jest to kusza elektryczna. Może i figurka nie wygląda jakoś zarąbiście, ale można powiedzieć, że jest dobrze, więc takie trzy i pół na dziesięć da się wcisnąć.
Ale widzowie, zostało nam już mało broni, ale zobaczcie najpierw na te. To są karabiny szturmowe, a konkretnie nie wiem dlaczego dostałem dwa. Ja ogólnie pamiętam, że chyba zamawiałem jeden. Ale że mi dwa przyszły, to mogła być pomyłka, ale okej, okej. No więc prezentuje się to naprawdę fajnie. Figurka ma już ym, takie bronie, no to to jest super naprawdę. Ym, teraz możecie zobaczyć taką pozę jak normalnie jakiś gangster, no to mi się naprawdę podoba. I tutaj możemy dać takie upchnąć sześć na dziesięć. I oczywiście teraz zaczynamy budować, ale tylko dwa elementy, ale potem będzie ich dużo więcej. Bo ile nam pozostały? Pozostały nam tylko dwie bronie, więc naprawdę ciekawie, że tylko dwie bronie nam pozostały. Jedna nie mogę zdradzić, ale zobaczycie potem. I to jest Motolo, czyli jedna z najulubieńszych broni w Rivalsach. Możecie ją kojarzyć. To jest butelka płonąca. I teraz jeśli to położymy, to mamy Motoloa. I Motolo wygląda naprawdę zarąbiście, zobaczcie tylko na to. Nigdy nie widziałem aż takiej fajnej butelki, bo dosłownie nie jest to zwykła butelka po piwie, tylko dosłownie ona się pali. I ma takie druki tutaj na trzy D, w ogóle zobaczcie tylko na to, takie dość ładne, że z jednej jest ogólnie oryginalne, to nie jest trzy D, tylko ja tak powiedziałem, że to jest zrobione jak trzy D, że dosłownie macie zwykły ogień i tu po bokach też macie taki lekki ogień. Super. I oczywiście broń dostaje osiem na dziesięć, super, albo siedem i pół na dziesięć. I oczywiście najulubieńsza broń, może na miejscu pierwszym, może na miejscu drugim, ale mamy oczywiście ulubioną broń każdego gościa, który gra w Rivalsy i ma przynajmniej level sto. Bo ja mam na Rivalsach chyba level sto dwadzieścia ileś. No i jest to snajperka. Jedynie za siedemdziesiąt pięć kluczy, ale ja kupiłem za tysiąc Robux yy, karnet. No i dosłownie zobaczcie na to, mamy taką fajną broń. Tutaj jest yy, oczywiście część do zapalania tego, tutaj jest część do blokady, tutaj można sobie sprawdzić wszystko i tutaj jeszcze można sobie położyć rękę, więc naprawdę fajnie, tak się to prezentuje. Dla mnie to jest naprawdę fajne, więc oczywiście tutaj dajemy osiem na dziesięć. I teraz kolejną broń będziemy już budować, a jest to broń, już Wam mogę zdradzić, R P G, czyli R P G w skrócie. I tutaj zaczynamy już budowanie. Na początku potrzebujemy zwykłej buteleczki, potem dodajemy taki element, czyli potrzebujemy takiego elementa zeroplate'owego, który ma nam przypominać coś takiego. Jest to element przeźroczysty. Potem, aby to ładnie wyglądało, dodajemy szary, zwykły element jednoplate'owy. Potem dodajemy taki element dość raczej Wam znany, czyli Po prostu taki mini naramiennik. Dodajemy tak, taki czer- taką czerwoną część jednoplejtową i oczywiście potem dodajecie taką część, aby to ładnie wyglądało. Jeśli jeszcze bardziej chcecie, to możecie tutaj jeszcze dodać tą część i zobaczcie tylko na to. Tak wygląda figurka ze snajperką, a tak wygląda figurka z R P G, czyli dużo, dużo lepiej. Jeśli wolicie tą figurkę z R P G, to oczywiście kliknijcie suba z dzwonkiem, a jeśli jednak wolicie figurkę ze snajperką, to kliknijcie łapkę w górę i napiszcie miły komentarz. Ale w każdym razie dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Wpadajcie też na mojego Twittera, a także oczywiście kliknijcie łapkę w górę, jeśli chcecie, i ewentualnie subskrypcję. Więc dziękuję Wam jeszcze raz i nara! Mam nadzieję, że Wam się to